Witam, będę robiła czytanie dla Barana na listopad dwa tysiące dziewiętnastego roku. Rozkład, z którego będę korzystała, nazywa się Podkowa i składa się z ośmiu kart. Może obraz ten nie przypomina podkowy, ale chciałam, żeby wszystko zmieściło się na wizji. I tak, pierwsza karta mówi o przeszłości, mamy kapłankę. Następna to jest teraźniejszość, rycerz mieczy, przyszłość sześć denarów, karta rada pięć denarów, środowisko y, mamy króla kielichów, y, trudność y, król mieczy, co zrobić? Y, Piątka mieczy y, i wynik kapłan. I zaczynamy. W przeszłości mamy tutaj kapłankę, jak już mówiłam wcześniej. Kapłanka symbolizuje często jakąś tajemnicę, jak, jakąś mądrość wewnętrzną, spokój wewnętrzny. Może odnosiliście się w, ostatnich, w ostatnim czasie do swojej intuicji. No bardzo taka w sumie tajemnicza jest to energia. Natomiast w teraźniejszości pokazuje się rycerz mieczy, no już taki bardzo aktywny człowiek. No możecie tutaj być tacy gotowi do, do różnych starć, do odważni, pewni siebie, pełni siły i woli i charyzmy. Też możecie dążyć, tak, dążyć do celu konsekwentnie, z taką dużą wiarą w siebie. Uważałabym na tą energię, ponieważ tutaj jako trudność pokazał się król mieczy, czyli jest jakiś problem, żeby ten rycerz dojrzał. I tutaj jest takie właśnie niebezpieczeństwo, żeby może ym, ym, aż z taką dużą pewnością siebie może nie podchodzić, może jednak troszeczkę pokory by się przydało. Natomiast w przyszłości pokazuje się sześć denarów, czyli jakaś równowaga. Równowaga w braniu, dawaniu. Może jej po prostu, może jej nie ma, ale dobrze, dobrze właśnie, żeby ona była. Także mówi o wspieraniu bliskich. Tym bardziej, że tutaj mamy jako kartę radę pięć denarów, która mówi o biedzie. Też ona symbolizuje wsparcie przyjaciela. Może jest ktoś taki, po prostu w waszej rodzinie, kto potrzebuje właśnie wsparcia, czy to finansowego, czy, czy po prostu emocjonalnego. I no, warto byłoby po prostu y, rozejrzeć się. Ale też może ta karta symbolizować y, o jakiejś waszej, o waszej energii, która, o, która mówi, żebyście po prostu nie zamartwiali się, y, może nie tworzyli sobie jakoś sztucznie problemów, bo tutaj jak widzę, to, to, to no nie ma aż takich dużych podstaw do tego. No jest tutaj w przeszłości jakaś tajemnica, jak, jakieś takie mm, taka, ale, ale bije jednak z tej karty też i mądrość taka wewnętrzna, więc po prostu no, poleciłabym no, nie tworzyć sobie żadnych jakichś tam dodatkowych już zmartwień, problemów. Natomiast wasze środowisko bardzo ładnie się pokazuje jako król kielichów. Może to być jakieś zakochanie, może być to jakaś osoba w waszym środowisku, ale też właśnie może symbolizować o dużej dojrzałości waszego środowiska, otoczenia, o dużej dojrzałości, o sprawiedliwości, o obiektywizmie, umiejętności właściwej oceny. Więc taka bardzo przyjemna, wrażliwa energia tutaj. Natomiast tak jak już wcześniej mówiłam, trudnością u Was jest rycerz, król mieczy, czyli problem jest z dojrzałością, z takim obiektywizmem, sprawiedliwością, umiejętnością właściwej oceny sytuacji, więc tutaj jakby no, były takie problemy, więc uważałabym, tak jak mówiłam, no, na tego rycerza, ponieważ no, możecie po prostu, tym bardziej, że mamy jako co zrobić, piątkę mieczy. Uważałabym, żeby po prostu kogoś nie zranić, żeby może nie osądzać kogoś za pochopnie, bo po prostu możecie zostać sami i może ktoś się od Was odwrócić. I dlatego tutaj jest właśnie jako trudność ten król mieczy. To tutaj właśnie zwróciłabym uwagę i nie wiem, odniosła się tu jako karta wynikowa. Mamy kapłana, który symbolizuje wartości religijne, jakieś wasze, którymi się powiedzmy kierujecie, więc odniosłabym się do właśnie czy waszych wewnętrznych jakichś y, wartości. Gdzieś sięgnęła właśnie głębiej I, i po prostu, no żeby, żeby, żeby komuś nie zrobić krzywdy, żeby, żeby nie dopuścić do sytuacji takiej, gdzie, gdzie po prostu kogoś stracicie. Bo właśnie ta karta piątki mieczy symbolizuje jakąś przegraną, gdzie po prostu nie ma zwycięz-, zwycięzcy. Też może mówić o, o jakimś kłamstwie, oszustwie, brak zaufania, też o jakiejś przebiegłości, przebiegłości, chytrości, zdradzie, więc mówię, uważałabym na tą energię, czy to, czy to wasza jest, no, czy to powiedzmy czyjaś, ale po prostu odniosłabym się do jakichś wyższych wartości um, i starała się tego rycerza mieczy okiełznać i po prostu dążyć do tej energii, żeby osiągnąć tą energię króla mieczy, że jeżeli chcecie kogoś osądzać, czy jakąś sytuację, to żeby to zrobić spokojnie i dojrzale. Tak wygląda czytanie dla barana na listopad dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dziękuję.